Dzień dobry Państwu, Jacek Ożóg, przed nami raport PCh24. Arcybiskup Jan Paweł Lenga decyzją biskupa włocławskiego Wiesława Meringa ma powstrzymać się od głoszenia kazań i publicznego przewodniczenia liturgii. Ten sam zakaz dotyczy wypowiedzi dla mediów, poinformował Katolicką Agencję Informacyjną kanclerz włocławskiej kurii ksiądz dr Artur Niemira. Arcybiskup Lenga, emerytowany biskup Karagandy w Kazachstanie, od 2011 roku przebywa w klasztorze księży Marianów w Licheniu Starym na terenie diecezji włocławskiej, miejscu wskazanym przez Watykan. Decyzje podjęte przez biskupa Meringa obowiązują do czasu ewentualnych rozstrzygnięć podjętych przez Stolicę Apostolską. Do podjęcia kroków dyscyplinarnych, które mogłyby zapobiec szerzeniu się skandalu wśród wiernych, miejscowego biskupa diecezjalnego upoważnia prawo kanoniczne, zwłaszcza kanon 392 i 763 Kodeksu Prawa Kanonicznego, tłumaczy kanclerz kurii. Jak oceniono, arcybiskup Jan Paweł Lenga głosi kontrowersyjne tezy podważające autorytet obecnie urzędującego papieża Franciszka, nie wymienia też jego imienia podczas sprawowania mszy świętej. Wątpliwości wzbudziły też wypowiedzi arcybiskupa w programie telewizyjnym Jana Pospieszalskiego Warto rozmawiać. Po jego emisji rzecznik Konferencji Episkopatu Polski wyraził ubolewanie, że arcybiskup Lenga występuje w środkach społecznego przekazu i wprowadza wiernych w błąd. Ksiądz Paweł Rytel-Andrianik dodał również, że arcybiskup Lenga nie reprezentuje Kościoła katolickiego w Polsce. Były szef niemieckiego wywiadu BND August Hanning przekonuje, że radykalny islam jest, patrząc długofalowo, największym zagrożeniem dla Europy. Radzimy sobie z radykalną prawicą i radykalną lewicą, z islamem nie, podkreślił. Hanning sprzeciwia się twierdzeniu, że wszystkie religie są takie same. Jego zdaniem islam zdecydowanie różni się pod względem kulturowym od chrześcijaństwa czy judaizmu. Po pierwsze, nie ma tam rozdziału kościoła od państwa w świeckim rozumieniu. Po drugie, odłamy chrześcijańskie nie interpretują Biblii dosłownie. Po trzecie, w kościele katolickim jest jasna hierarchia, decyduje Rzym. W islamie ośrodki decyzyjne są rozproszone. Szef niemieckich służb wywiadowczych w latach 1998-2005 uważa, że największym zagrożeniem dla Niemiec i dla całej Europy jest niekontrolowana i niespodziewana migracja, taka jak w 2015 roku. Z 2 milionów przyjętych przez Niemcy imigrantów 70 do 80% to młodzi mężczyźni. Są zawsze tą grupą ludności, która jest statystycznie najbardziej obciążona skłonnością do popełniania przestępstw, przekonuje. Natomiast jeżeli chodzi o asymilację i dostosowanie kulturowe do zachodnich standardów, Hanning mówi, że nawet niewielka część nieasymilujących się muzułmanów stanowi ogromne zagrożenie. 1% z 5-7 milionów muzułmanów to bardzo dużo, są podatni na wpływy salafitów, przedstawicieli najbardziej radykalnej szkoły koranicznej. Ostatnim problemem trawiącym Niemcy ma być jego zdaniem niedostosowane do obecnej sytuacji prawo azylowe.
Obecne przepisy wyrosłe od 1949 roku niosą za sobą chęć odkupienia win za zbrodnie nazizmu. Dlatego też prawo azylowe jest bardzo otwarte na przyjmowanie dysydentów prześladowanych ze względów politycznych. Dzisiaj powołują się na nie osoby będące w zdecydowanej większości imigrantami ekonomicznymi, a którym to bardzo często prawo azylu jest przyznawane. Przepisy są oderwane od praktyki, mówi Hanning. Niemiecki rząd zatwierdził w środę projekt ustawy nakazujący mediom społecznościowym takim jak Facebook czy YouTube zgłaszanie na policję pewnych przypadków mowy nienawiści. Nowe przepisy czekają teraz na przyjęcie przez parlament, informuje serwis niezależna.pl. Projekt ustawy zakłada, że firmy internetowe będą musiały oprócz natychmiastowego usunięcia z sieci nienawistnych materiałów zgłaszać również policji przypadki skrajnie prawicowej propagandy, za którą uznano sceny przemocy, morderstw i gwałtów, posty o tematyce terrorystycznej oraz obrazy przedstawiające seksualne wykorzystywanie dzieci. Rządowe regulacje zakładają również walkę z mową nienawiści motywowaną homofobią, islamofobią i antysemityzmem. Niemieckie władze podkreślają także, że nowe przepisy ułatwią politykom, wolontariuszom i dziennikarzom zapobieganie uzyskiwania przez inne osoby ich adresów domowych z rejestrów publicznych. Prawnicy szacują, że co roku w Niemczech odnotowuje się sześciocyfrową liczbę przypadków mowy nienawiści w internecie, pisze agencja Associated Press, ale nie podaje konkretnej liczby. Fundusz Ludnościowy Narodów Zjednoczonych przeznaczy około 683 milionów dolarów na misję świadczenia usług w zakresie zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego dla kobiet i dziewcząt na obszarach objętych kryzysami na świecie. Podczas tegorocznego przeglądu działania humanitarnego podkreślono, że kwestia świadczenia usług zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego to jedno z najważniejszych wyzwań, przed jakimi stoi dzisiaj ludzkość. Według ONZ-owskiej agendy ponad 168 milionów ludzi potrzebuje obecnie pomocy humanitarnej i przewiduje się, że w tym roku konflikty i kryzysy dotkną 45 milionów kobiet, dziewcząt i młodych ludzi. Fundusz ubolewa, że w przypadku kobiet i dziewcząt prawa w zakresie zdrowia reprodukcyjnego i seksualnego często stanowią drugorzędny priorytet w sytuacjach kryzysowych, ale eksperci uważają, że nadszedł czas, by uczynić je głównym przedmiotem zainteresowania. Te rodzaje usług już dawno zostały zapomniane, żalił się Arthur Erken, dyrektor Wydziału Komunikacji i Partnerstwa Strategicznego UNFPA. Nie powinno to być odkładane na później do przemyślenia, powinno stanowić nieodłączną część naszej troski. Koncentrujemy się na kobietach i tym, przez co przechodzą, ponieważ są na pierwszej linii, tłumaczyła z kolei Ann Earp Leon Cavallo z UNFPA. Próbują one dbać o swoje dzieci, zachodzą w ciążę, rodzą dzieci, są bombardowane, cierpią z powodu powodzi i innych rzeczy, przekonywała. Jej zdaniem z powodu kryzysów kobiety popadają w depresję i przechodzą traumę, bo mogą paść ofiarami przemocy na tle seksualnym.
Właśnie dlatego postanowiono przeznaczyć 683 miliony dolarów na realizację praw kobiet w zakresie zdrowia reprodukcyjnego i seksualnego w 57 krajach, z czego około 300 milionów dolarów na projekty funduszu w regionie państw zdominowanych przez islam, m.in. w Syrii, Jemenie, Iraku i Somalii. Aby pomóc kobietom w uzyskaniu pomocy, walcząc z poczuciem wstydu i piętna, fundusz pracuje obecnie nad bezpiecznymi przestrzeniami dla kobiet, gdzie będą mogły odpocząć od codziennych czynności. Bezpieczne miejsce dla kobiet i dziewcząt to specjalne miejsce w obozach dla uchodźców, w którym kobiety będą mogły spotkać się z innymi kobietami, dzielić się spostrzeżeniami, relaksować się i mieć bezpieczne środowisko do omawiania obaw oraz proszenia o pomoc, wyjaśnił Erken. Dr Afrah Tabet Al-Ademi, lekarz funduszu w Jemenie, który pracuje z kobietami, twierdzi, że edukacja ma do odegrania ważną rolę w destygmatyzacji usług w zakresie zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego wśród populacji uchodźców. Do samego Jemenu, m.in. na promocję aborcji i nowoczesnej antykoncepcji, czyli sterylizacji, ma trafić rekordowa kwota 100 milionów dolarów, najwyższa na liście podanej przez fundusz. Wiele kobiet, które nie są wykształcone, czują się ukierunkowane i odczuwają piętno mówienia o swoich potrzebach lub planowaniu rodziny, komentuje Al-Ademi. Fundusz jest agendą ONZ-owską, która w swoich raportach nie ukrywa, że realizuje cele Agendy 2030 poprzez promocję aborcji i nowoczesnej antykoncepcji, czyli sterylizacji kobiet oraz mężczyzn. W ten sposób podobno wzmacnia się pozycję kobiet. Autorzy bloga Rorate Caeli oskarżają władze włoskiej diecezji Brindisi Ostuni o upokorzenie amerykańskiego hierarchy. Parafia w Ostuni poprosiła kardynała Raymonda Leo Burke'a o odprawienie tradycyjnej mszy za zamkniętymi drzwiami bez obecności wiernych. Powodem decyzji ma być niechęć lokalnych biskupów do Amerykanina oraz tradycyjnych duszpasterstw. Podziwiajcie Kościół Mostów i Miłosierdzia, otwarty i wychodzący na opłotki. Kardynał Burke musiał anulować swoją mszę w Ostuni. Ksiądz poprosił go o odprawienie mszy za zamkniętymi drzwiami ze względu na niechęć władz diecezji wobec jego wizyty w Brindisi. Lokalne gazety zaatakowały go jako nieprzyjaciela papieża, czytamy na blogu Rorate Caeli. W tym samym czasie biskup Ostuni spotka się w jednym z kościołów z wiernymi, by porozmawiać na temat migracji. Konserwatywny kardynał nie jest mile widziany wśród kapłanów, podaje gazeta Quotidiano di Puglia. W lidzie artykułu czytamy: msza w katedrze pod przewodnictwem amerykańskiego kardynała odwołana. Lokalny ksiądz wyraził zażenowanie jego postawą przeciwną wobec papieża. Gazeta pomija jednak fakt, że to sam kardynał zdecydował się odwołać mszę. Kardynał Burke przyleciał do Włoch na zaproszenie lokalnych przedsiębiorców. Kiedy dowiedział się o postawionym warunku, odmówił sprawowania Eucharystii jedynie w gronie organizatorów, bez możliwości uczestnictwa pozostałych wiernych. Jak podaje Rorate Caeli, diecezja próbowała usprawiedliwić swoją decyzję brakiem oficjalnego zawiadomienia, jakie w takich przypadkach wysyłają hierarchowie, kiedy goszczą w innych diecezjach.
Jednak taka forma administracyjna nie dotyczy kardynałów. Ta sytuacja rzuca światło na nikczemny i upolityczniony sposób zarządzania Kościołem, przekonuje Rorate Caeli. Kardynał Leo Burke nie jest skrępowany przepisami kanonicznymi. Pomysł, by ksiądz na polecenie biskupa mógł zamknąć dla niego drzwi, pokazuje, jak smutna stała się rzeczywistość dla tych ludzi Kościoła, których nie lubią mainstreamowe media, a których swoboda działania jest odbierana, ponieważ uważani są za wrogów. Rorate Caeli dodaje, że w międzyczasie biskup Brindisi Ostuni otworzy drzwi kościoła San Luigi Gonzaga w Valdese, by porozmawiać na temat imigracji i przyjmowania uchodźców. Oczywiście wszyscy są mile widziani, ironizuje włoski portal. To był raport PCh24. Jacek Ożóg. Dziękuję Państwu za uwagę.